Witam, z tej strony Nero, a to jest prezentacja mojej kolekcji albumów zespołu muzycznego Linkin Park. Dokładnie tak, moi drodzy, jest to materiał, który będzie nieco odbiegał od głównego tematu na moim kanale, jakim są gry komputerowe, ale na karcie społeczności wykazaliście, o może powiem w taki sposób, zainteresowanie tego typu materiałem, a zbieranie tychże albumów stało się naprawdę sporym hobby dla mnie, więc jak najchętniej, znaczy jak najbardziej chętnie z wami się podzielę owymi albumami, moją nową smykałką, że tak powiem, więc dokładnie tak, nie przedłużajmy, zaczynajmy. Będę wam pokazał te albumy w taki sposób, jak one wychodziły, od samego początku do końca, tak więc zaczynamy, moi drodzy, od roku 2000, dokładnie tak. Ten album ma tyle samo lat co ja, a jest to, moi drodzy, Hybrid Theory, dokładnie tak. Linkin Park był znany z tego, że bardzo często zmieniał gatunki muzyczne. Rozpoczął swoją przygodę z gatunkiem muzycznym nu metal. Dokładnie tak. Jest najbardziej znany gatunek muzyczny, jeśli chodzi o Linkin Park, i najbardziej, powiedzmy, ikoniczny dla nich. No cóż, tutaj mamy chociażby taką świetną muzykę jak In The End, chociażby jedna z ich najlepszych, najlepszych zdecydowanie piosenek, ich moja najulubieńsza. Tak nam tutaj wygląda to w środku. Mamy płytkę i zawsze będę wam pokazywał, co również za płytką się aktualnie kryje. Tutaj mamy tego żołnierza, który był też na okładce, dokładnie tak. Tutaj mamy go z takimi skrzydłami, teoria hybrydy, tak, więc jak najbardziej bardzo świetny album. Ok. Dalej, moi drodzy, mamy Reanimation, czyli pierwszy ich remiksowy album, który remiksuje nutki z poprzedniego albumu. Tutaj jest to bardziej rap metal niż nu metal, choć nu metal w wykonaniu Linkin Parku również ma sporo rapu, ale tutaj zdecydowanie jest on potężniejszy i po to, że są remiksy, uważam ten album za lepszy od powiedzmy oryginalnego, czyli właśnie od Hybrid Theory. Tak nam tutaj wygląda. Aktualnie jeśli chodzi o Reanimation, są dwie wersje tegoż albumu. Można dostać właśnie takiego, jak tutaj Wam przedstawiam. Tutaj mamy znowu tego żołnierza. To jest wersja z takim transformerem, jakby tutaj jak macie na aktualnie okładce. I jest również taki bez niego i na szczęście udało mi się wyhaczyć tą wersję. Ona jest rzadsza i zdecydowanie ładniejsza. Dokładnie, dokładnie tak. Dalej, moi drodzy, mamy moim zdaniem ich najlepszy album, czyli Meteora, rok 2003. Ponownie nu metal, ale zdecydowanie mocniejszy nu metal. I moim zdaniem lepsze overall piosenki, takie jak Numb, Don't Stay, Somewhere I Belong, no same, że tak powiem, cudeńka bym powiedział. W środku wygląda to w taki sposób, dokładnie, dokładnie tak. Tutaj mamy płytkę, a za nią, chodź tutaj płytko, wygląda to w taki sposób, dokładnie tak. Mamy tutaj te szpreje, tak? <laughs> Gdzie mnie z tym szprajem, gamaniu i te sprawy. Pozdro dla kumatych. Ok, dalej mamy, moi drodzy, kolejny remiksowy album, który aktualnie wykonali z dosyć ciekawą osobą, mianowicie z Jay-Z. Kto by pomyślał, że Linkin Park i Jay-Z tak cudownie do siebie pasują. Tutaj poszli, bym powiedział, ponownie taki rap metal, nawet bym powiedział bardziej rap rock, to be honest. Są to nutki remiksowe ponownie, które ponownie remiksują nutki z Hybrid Theory, ale powiedzmy rezygnują nieco z metalowego brzmienia i idą bardziej w rock, bym powiedział. Tak to nam tutaj wygląda. I tutaj mamy nawet DVD, nie tylko CD. Już Wam pokazuję, o co chodzi. Tak nam tutaj wygląda, LP Jay-Z. I tutaj mamy płytkę CD i aktualnie jak sobie otworzymy jeszcze to pudełko, o tak, da się jeszcze bardziej otworzyć. O właśnie, i tutaj mamy, moi drodzy, DVD, dokładnie tak, na którym mamy ich wspólne aktualnie koncerty. No i tutaj mamy taką graficzkę, no kurde, cudeńko, like po raz pierwszy chyba w życiu, raczej na pewno widzę tego typu pudełko tak otwierające się, like miałem do czynienia, <clears throat> zobaczcie, głos mi się załamuje, miałem do czynienia z pudełkami CD, które mają miejsce na dwie płyty CD, ale nigdy w taki sposób się nie otwierały te, z którymi miałem do czynienia, więc to jest aktualnie dosyć ciekawe, bardzo fajny albumik. Ok. Dalej mamy, moi drodzy, album, który wyszedł w roku 2007, a jest to Minutes to Midnight. I tutaj jest pierwszy raz, kiedy naprawdę zmienili swoje brzmienie, mianowicie tutaj mamy do czynienia bardziej z alternatywnym rockiem, alternatywnym metalem, dokładnie tak. Bardzo fajna okładka swoją drogą, bardzo mi się aktualnie podoba. Tak to nam tutaj wygląda. A w środku mamy tutaj takie coś. No i tutaj płytka bardzo ładna swoją drogą, taka srebrna, podoba mi się, a tutaj mamy takie coś, jakby ziemię czy coś ten deseń. Dokładnie, dokładnie tak. Ok. Teraz, moi drodzy, mamy album, który został wydany w roku 2010, a jest to A Thousand Suns, dokładnie tak. Tutaj ponownie brzmienie się nieco zmieniło, tutaj poszło to bardziej w stronę progresywnego rocka, już tak mniej, zdecydowanie jest mniej metalu, tutaj bardziej bym powiedział, że to przypomina już rock. Dokładnie, dokładnie tak. No powiem tak, Linkin Park nigdy nie bało się eksperymentować i mówiąc szczerze, to jest ich spory atut moim osobistym zdaniem. Wielu się osobom to nie podoba, a mi się to strasznie podoba, mówiąc szczerze, że eksperymentują choć ponownie. Najbardziej preferuję, jak brzmi, że tak powiem, w ich wydaniu nu metal, ale i tak jest spoko. Dokładnie tak tutaj wygląda i płytka dosłownie po prostu identyczna jak tło. Przez to z początku jak otworzyłem to pudełko, to myślałem, że nie mam <laughs> płyty literalnie, bo widzicie, to jest dosłownie to samo, co jest tutaj, więc tak, bardzo, bardzo aktualnie ciekawie. Bardzo ciekawy zamysł tutaj jest. Ok. Bardzo zresztą swoją drogą, bardzo fajny albumik. Dalej, moi drodzy, mamy albumik z roku 2012, a jest nim Living Things, dokładnie tak. Tutaj poszli w stronę elektronicznego rocka, alternatywnego rocka, więc ponownie nieco zmian jest, dokładnie tak. Tak to nam tutaj wygląda, zgadza się, ok. A w środku tutaj mamy taki sposób, tutaj mamy czarną płytkę, dokładnie tak. Tak to nam tutaj wygląda. A tutaj mamy taką graficzkę, dokładnie tak. Ok. Tutaj nie będę mówił tutaj, że jest cudowny album, I mean, moim zdaniem oni mają same dobre albumy. Z początku jest jeden, który mi się nie podobał, o nim sobie jeszcze wspomnimy. Dokładnie tak, a teraz ciśniemy z ich kolejnym albumem, już ostatnim remiksowym, a jest nim, moi drodzy, Recharged, dokładnie tak. Tutaj jest największa zmiana dotychczas, jest to album, który celuje w dubstep, EDM oraz drum and bass, więc tak, zmiana jest o 180 stopni. Są tu remiksy z poprzedniego albumu, czyli z Living Things. Bardzo fajny albumik, swego czasu byłem sporym fanem dubstepu. Do EDM i do drum and bass nieco się zdążyłem przekonać, chociażby dzięki Sonicowi Frontiers, to be honest. Więc jak najbardziej to jest album bardzo fajniusi. Dokładnie tak, tak tam tutaj wygląda. Tutaj mamy z kolei białą płytkę tym razem. A tutaj mamy kontynuację jakby tej graficzki. Ok. Więc tak, bardzo, bardzo fajny remiksowy albumik. Jak już mówiłem, no oni mają same dobre albumy, moim osobistym zdaniem. Teraz przechodzimy do albumu, który z początku mi się nie podobał, a jest nim wydany w roku 2014 The Hunting Party, dokładnie tak. Album, który z początku mi się nieco nie podobał, choć on wraca do nu metalu, ale po prostu piosenki same w sobie bardzo mi, znaczy bardzo, jakoś wielce mi się nie podobały, uważałem go za średniaka, w tej chwili uważam go za album dobry, więc nie podskoczył jakoś wielce mocno. Wciąż moim zdaniem jest jednym z najsłabszych, ale moim osobistym zdaniem nie jest aktualnie źle.
Dokładnie tak. To jest nu metal, ale też zaciąga od czasu do czasu lekko rockiem też. Bym powiedział, że to nie jest taki stricte nu metal, przynajmniej ja bym tego tak nie nazwał. Mamy ponownie czarną płytkę aktualnie, tak nam tutaj wygląda. A za płytką takie coś. Ok. Dokładnie tak. I teraz, moi drodzy, mamy ostatni ich album Overall. Dokładnie tak, który, no, bym powiedział, że poza tym dubstepem, no to to jest chyba największa zmiana taka naprawdę, naprawdę, jeśli chodzi o główne albumy, to jest naprawdę sroga zmiana. Nawet po okładce można stwierdzić, że wow, coś się zmieniło. Jest to, moi drodzy, One More Light, album, który celuje w pop, elektropop, więc zmiana jest naprawdę o 180 stopni i ten album swego czasu był strasznie hejcony. W dniu dzisiejszym jest troszeczkę z tym lepiej. Ja zakochałem się w tym albumie od pierwszego wejrzenia. Dokładnie tak. Lubię pop osobiście i w wykonaniu Linkin Parku pop brzmi naprawdę moim zdaniem świetnie. Dokładnie, dokładnie tak. Tak to nam tutaj wygląda i mamy z kolei białą płytkę z taką graficzką. A tutaj za płytką ta sama graficzka, no i takie ładne tło. Dokładnie tak. Ok, i mówię, to był ich ostatni album, ale od 2020 zaczęli wydawać albumy na dwudziestolecie. Dokładnie tak, w 2020 wydali po 20 latach swej premiery ponownie Hybrid Theory w edycji 20th Anniversary Edition. Dokładnie tak, tak to nam tutaj wygląda. To jest w kartonowym pudełeczku takim. Tutaj mamy dodatkowe nutki. Dokładnie tak, jakieś dema, jakieś wersje z koncertów i tak dalej, i tak dalej. Ok. I tutaj jak sobie otworzymy, mamy takie coś. No i tutaj aktualnie mamy pierwszą płytkę oraz taką książeczkę. Już wam pokazuję. Tutaj mamy pierwszą płytkę. Tak nam tutaj wygląda. Dokładnie tak. No i mamy tą książeczkę, o której wspominałem. No tutaj ogólnie macie jakieś tam graficzki, opisy piosenek i tak dalej, i tak dalej. Więc jak widzicie, tak to nam tutaj wygląda. Dokładnie tak. Dobra. Tutaj sobie ładnie, pięknie wsadzimy. Teraz nie chce się za bardzo mnie słuchać to. Dobra, wiecie co, to ja to wsadzę później sam. <laughs> Teraz się to nie chce słuchać, a tutaj w drugiej przegródce mamy drugą płytę aktualnie, którą już Wam pokazuję.
Tak wygląda druga płytka, dokładnie tak. Ok. No dawaj. <laughs> Wchodźże. Dobra. I w roku 2023, czyli jakby nie patrzeć w tym, dokładnie pod koniec marca wydali Meteorę, dokładnie tak, 20th Anniversary Edition, zgadza się, ok. Tutaj mamy trzy płytki za to. Like, to jest opus magnum Linkin Parku, nie? Tak jak ja uwielbiam Meteorę, tak Meteora w wersji 20th Anniversary Edition to jest coś po prostu przepięknego. Tak to nam tutaj wygląda i to się otwiera jeszcze w taki sposób. Mamy taką ścianę z grafikami. Ok. No i cóż, tutaj w tej przegródce mamy książeczkę, dokładnie tak, Meteora 20th Anniversary. No i tutaj ponownie mamy różne grafiki, opisy piosenek i tego typu inne rzeczy. O, tutaj mi przeskoczyło, właśnie. Tutaj mamy przedstawicieli zespołu oczywiście. Ok. Ładne graficzki, naprawdę ładne graficzki. Takie dające właśnie feeling tamtych czasów, bym powiedział. Ok. Dobra. Sobie to wsadzamy z powrotem, moi drodzy. O ile mi się uda. A powinno. Jest. Tutaj git ze spokojem. Tutaj mamy pierwszą płytkę. Honotu. O właśnie. Oto i tak wygląda pierwsza płytka. Ok. Moim zdaniem bardzo w porządku jest to zrobione aktualnie. No nie wiem, podoba mi się bardzo te wykonanie tych dwóch albumów na dwudziestolecie. Jedyny minus jest tylko taki, że po prostu trudno się wykłada płyty. <laughs> Zwłaszcza jak mam kamerę przed sobą. Ale spokojnie, daję radę chyba. Dobra. Mamy. Tak wygląda druga płytka, więc tutaj już jest pewna różnica, nie tak jak przy okazji Hybrid Theory. Tam, że tak powiem, wszystkie płytki wyglądały, no wszystkie, dwie, <laughs> jakie tam były, wyglądały identiko, a tutaj już jest pewna różnica, to się szanuje aktualnie. Dobra, i teraz ostatnia płyta. Tak wygląda trzecia płytka, dokładnie tak. Więc bardzo ładne ogólnie te płytki. Mówię, nie są takie po prostu monotematyczne i takie prościutkie jak przy okazji Hybrid Theory, więc to się naprawdę szanuje. Więc ja bym powiedział, że ogólnie tu się trochę bardziej postarali niż przy okazji Hybrid Theory, z czego się o tyle cieszę, że mówię, ja ten po prostu album preferuję, więc dokładnie tak, moi drodzy, to było tyle, jeśli chodzi o przedstawienie tychże albumów.
Like, polecam zainteresować się ich świetną muzyką, bo naprawdę jest świetna. Dokładnie, dokładnie tak. No to jest w tej chwili mój drugi najulubieńszy zespół muzyczny zaraz po Crush 40, który na zawsze w mym serduszku, przysięgam. Tak więc tak, dziękuję Wam, moi drodzy, bardzo serdecznie za oglądanie tejże prezentacji, tychże albumów. Mam nadzieję, że Wam się ona podobała. No i do zobaczenia w następnych filmów. I tak, ja wciąż pamiętam o prezentacji gier pecetowych, część druga już niedługo, jeszcze nie wiem kiedy, ale pamiętam. Ona będzie, tylko po prostu na razie mi się nie chce najnormalniej na świecie, tak więc tak. Jeszcze raz dzięki i do zobaczenia do następnych filmów. See ya!